Dobry wieczór. Pozwolę sobie na chwilę przeszkodzić w rozmowach. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Domu Kultury w Gostyni. Bardzo się cieszę, że udało nam się doprowadzić do tego dzisiejszego momentu. Po w sumie kilku miesiącach, bo pamiętam, chyba na wiosnę był pierwszy kontakt z Państwa strony i takie zapytanie o tutaj możliwość. Oczywiście ucieszyłem się bardzo. No i po tych kilku miesiącach udało się to sfinalizować i spotykamy się dzisiaj. Witam Państwa bardzo serdecznie, całą grupę plastyków Zdrzadełko. Cieszę się, że jesteście. Wiem, że część z Was jest po raz pierwszy tutaj. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni. Jest nam niezmiernie miło, że chcieliście u nas zorganizować swój wernisaż. A z kolei z mojej strony jestem też dumny, że tak piękne prace, taka twórczość ciekawa może zagościć tutaj w Domu Kultury. Dzisiaj mamy wernisaż, ale tak jak ustalaliśmy, obrazy będzie można oglądać tutaj. Mam nadzieję, że mieszkańcy też przez najbliższe tygodnie będą przy różnych okazjach wpadać do nas i też cieszyć się tą waszą sztuką. Chciałbym też powiedzieć, że miała być z nami pani wójt Barbara Prasoł. Niestety pilne obowiązki służbowe ją zatrzymały. Prosiła tylko serdecznie Państwa wszystkich pozdrowić i zapewnić, że myślami jest z nami. Z mojej strony chciałbym jeszcze oczywiście przywitać pana Michała Kowańskiego, radny powiatu mikołowskiego, więc mamy też przedstawiciela samorządu lokalnego. Też się cieszę, że z tej obecności. Może bym prosił o parę słów szefową grupy, panią Alicję Szymczak, jeśli miałaby ochotę coś powiedzieć.
Witam serdecznie Państwa w imieniu swoim, jak i kolegów i koleżanek z klubu Zdrzadełko w Pszczynie. Jest nam bardzo miło, że Dom Kultury nas zaprosił. Przede wszystkim witamy pana dyrektora w imieniu naszym, jak i gości, które pan dyrektor zaprosił. Chciałam powiedzieć, że dzięki takiemu mecenatowi jak państwo możemy się pokazać w tych trudnych czasach dla człowieka z innej strony. Pokazać nasze inspiracje, nasze po prostu kolory, pokazać świat zupełnie inaczej, w innych barwach niż te, które teraz nam pokazują. No, w naszej historii no to już istniejemy 60 lat. Powstaliśmy w 1961 roku, w czerwcu, dzięki panu inspektorowi oświaty Witoszkowi. On założył taką grupę malarzy, plastyków, nauczycieli przede wszystkim. I poniewierali się po prywatnych domach, <clears throat> nie było po prostu miejsca, natomiast później przygarnął ich PS Społem. No i tam spotykali się nad stawem u nas w Pszczynie, a później przygarnął nas Dom Kultury w 1995 roku. No istniejemy przy Domu Kultury, wystawiamy, jeździmy na plenery, wystawiamy się po prostu na konkursach, bierzemy udziały, organizujemy biesiady. W tym roku mieliśmy w Radostowicach, zaprosiliśmy klub Przyjazne Jaskółki z Bestwiny. Oni nas w ramach rewanżu zaprosili też na biesiadę w Janowicach przy Stadninie Koni. Bierzemy udział w konkursach jakiekolwiek są w województwie czy poza województwem. No i tak jeździmy po wystawach, to nas bardzo interesuje. No, co możemy więcej powiedzieć? No, dziękujemy za zaproszenie. No i zapraszamy na oglądnięcie wystawy i życzymy miłych wrażeń.
Dziękuję bardzo. Jak dzisiaj tą wystawę tutaj aranżowaliśmy z pracownikami, to też oczywiście duże wrażenie na nas zrobiły te obrazy i rzeźby, ale też taka myśl, że tak naprawdę Państwo są z różnych stron, ale to, co przedstawia się na swoich obrazach jest, mimo że chyba żaden obraz stricte nie przedstawia powiedzmy miejsca w gminie Wyry, to są to jednak albo uniwersalne jednak miejsca lub też nam bliskie, bo przecież też podróżujemy przez ten nasz kochany Śląsk. I w związku z tym te obrazy są nam, pomimo że jakby tak powiedziałem, nie są zakorzenione stricte Tutaj w Gostyni czy w Wyrach, to jak na pewno każdy mieszkaniec też odnajdzie cząstkę Gostyni czy Wyrów na tych obrazach. I fajnie moim zdaniem, że udało się zebrać obrazy aż 12 artystów państwa. No i mamy taki, możemy oglądać taki przegląd państwa twórczości i nawet jeżeli tematy się powtarzają, to każdy z was ma inną wrażliwość, inną technikę i przez to mamy taki ogląd, tak mi się wydaje, na całą twórczość grupy i chyba też o to nam chodziło, żeby pokazać państwa jako całość, jako grupę na tej wystawie. Ja może nie będę przedłużał, tylko tak jeszcze zachęcę do częstowania się i tym, co jest po mojej lewej i po prawej stronie. Mamy też dwie kroniki. Jedna jest czyli wasza klubowa, jedna jest też nasza z Domu Kultury i byłoby nam niezmiernie miło, gdyby też państwo jakieś wpisy zostawili. Jeśli ktoś z państwa chciałby zabrać głos, tak oficjalnie jeszcze, to myślę, że to jest ten dobry moment. Jeśli nie, to tak jak powiedziałem, zachęcam do tej małej konsumpcji i do rozmów o sztuce i nie tylko. Mikrofon tu będzie włączony, jakby ktoś miał później ochotę coś powiedzieć, to zapraszam. No i czujcie się Państwo jak u siebie. Mam nadzieję, że będziecie miło wspominać ten wieczór.